Moi pacjenci często pytają, dlaczego mówię, że trawienie jedzenia i trawienie życia to jest to samo. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, jak trawimy życie. Co to oznacza strawić, kto za to odpowiada i co na to medycyna chińska, której celem jest przede wszystkim zachowanie zdrowia, a nie leczenie i zapobieganie chorobom. Wiecie, że jeżeli coś posiadamy, to o wiele łatwiej to zachować. Czym jest zdrowie? Zdrowie jest możliwością ciała wrócić do równowagi i optymalnego stanu bycie ciału i w ciele. To jest bardzo ważne. Zastanówmy się, co to oznacza trawienie. Trawienie to jest odpuszczanie po tym, jak to zostanie wykorzystane przez nasze ciało. Co to oznacza? Zjadamy pyszny posiłek, rozszczepiamy to, rozkładamy na czynniki pierwotne, białka, węglowodany, tłuszcze, do tego białka do aminokwasów, do tego będą witaminy, mikroelementy, enzymy. Ciało mówi tak, wykorzystam to, to i to, a tego nie potrzebuję, tego mam za dużo, do jelita grubego, tam zabieramy wodę i wyprowadzamy na zewnątrz. To jest odpuszczanie, to jest jedzenie. Zawsze się mówi, jak ludzie mają dobry układ pokarmowy i dobrze trawią, to trawią wszystko. My tak samo trawimy informacje. Co to oznacza? Co zostawić dla siebie, co nas tknie, ruszy, z czego wyciągniemy wnioski i co nas nie dotyczy, co nas w ogóle nie dotyczy. Idziemy ulicą, ktoś o nas coś mówi. O, te spodnie do tej pani nie pasują. Jak ona mogła to założyć przy takiej figurze? To jest obca osoba, nas to nie dotyczy. Nawet tego nie słyszymy, idziemy dalej i się nie zastanawiamy, czy to pasuje, czy to nie pasuje. Kochany mąż mówi, wiesz co, kochanie, wydaje mi się, że załóż coś innego. Te spodnie nie do końca. I mówimy, dobra, to mąż mi doradza, on mnie kocha, może te spodnie nie do końca. I żyjemy dalej. Zmieniamy ubranie. Trawienie polega na tym, że akcja, reakcja i wyciągamy wnioski. Ja daję przykład ze spodniami, a to dotyczy absolutnie wszystkiego. Trawienie informacji to jest dokładnie to samo, co trawienie jedzenia. I jeżeli my w tej chwili będziemy oglądać telewizję, oglądać film, siedzieć w Instagramie i jeść automatycznie, to trawiąc to, co tam jest, o wojnach, powodziach, nieszczęściach, kotach biednych i dzieciach głodnych, my nie strawimy tego posiłku, który mamy na talerzu. Jedzenie ma być w ciszy i spokoju. Dlaczego ludzie uprawiali w ogóle, czytali modlitwy, modlili się przed jedzeniem? Bo to była harmonizacja. Ta minuta modlitwy, czy 5 minut, to była harmonizacja nie tylko po to, żeby błogosławić posiłek, tylko po to, żeby nastawić ciało na coś spokojnego, na jedzenie. Dlaczego tak było? Dlatego, że wszystkie tradycje, które mamy pochodzące z tradycji ludu, takiego prostego, to znaczy, że To było utrwalone w historii. Skuteczność jest miarą prawdy. Jeżeli to zaczęli robić, to oznacza, że to się sprawdzało. Jeżeli w stresie wskakujemy do domu głodni i zjadamy cokolwiek szybko połykając, nie będzie z tego żadnego pożytku. My musimy uspokoić się. Co to oznacza? Że równoważymy system sympatyczny i parasympatyczny. Co to oznacza? System sympatyczny, adrenalina i kortyzol w podwyższonym stężeniu, przygotowanie do ataku lub do ucieczki. I wtedy nie ma krwi w przewodzie pokarmowym, żeby strawić to, co szybko zostało tam wrzucone. Jak rozmawiam z pacjentami, to zawsze pytam, czy stres zajadacie, czy jednak jak się stresujecie, to stop jedzeniu. I zawsze o wiele łatwiej, jak ktoś mówi, nie, nie, nie zajadam, jak się stresuję, nie mogę jeść. Tak ma moja rodzina. Jak się stresujemy, nie możemy jeść. I to służy zdrowiu. Dlaczego? Bo jak odczuwamy stres, nie ma krwi w przewodzie pokarmowym, nie ma jak strawić sytuację życiową i ten posiłek. I niestety w jelitkach będzie nie trawienie, tylko gnicie, będą wzdęcia, śmierdzące stolce i problemy nie tylko z przewodem pokarmowym. Dlaczego nie tylko? Bo przewód pokarmowy to jest fabryka po produkcji energii pourodzeniowej. I jeżeli ta fabryka po produkcji energii pourodzeniowej nie działa tak, jak powinna, to niestety my nie mamy skąd czerpać energii dla dalszego życia, dla pracy, dla tego, że będziemy realizować nasze marzenia. Każdy ma marzenia, a i nie każdy ma siły, żeby te marzenia zrealizować. Więc ja Wam podaję proste przykłady, co powinniście zrobić, żeby mieć siły i chęci do realizacji własnych planów. Pierwsze, nie łączymy białka i węglowodany. Drugie, trawimy tylko jedzenie lub tylko informacje. Trzecie, nie jemy, jak nie jesteśmy głodni. Czwarte, nie popijacie jedzenie. Piąte, pijemy rano dużo wody, żeby nawilżyć ciało. I szósty, szukamy produkty dobrej jakości. Ale o tym będzie osobne wideo. Napiszcie komentarz, co o tym myślicie. Czy zgadzacie się ze mną? Czy dbacie o swój talerz podstawowy i o swoje zdrowie? Czy uważacie, że łatwiej zachować zdrowie niż go naprawić? I czy moje rady Wam pomagają? Bardzo bym chciała dostać informacje od Was, bo daj mi też wiatr w żagle, co dla Was przygotowywać jako dalsze lekcje, filmy, rozmowy. Wszystkiego dobrego, Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Bądź ze mną na ścieżkach zdrowia, a nauczę Cię, jak odbudować własne zdrowie i go zachować na optymalnym poziomie. Bądźcie zdrowi.